Dzień dobry Państwu. Nazywam się Beata Rąbińska i wraz z Piotrem Ciąćką zajmujemy się w Kantar Polska innowacjami. Opowiemy Państwu, jak zarządzać badawczo innowacjami, szczególnie na tym pierwszym etapie, kiedy generujemy pomysły i zaczynamy je testować. Mówiąc o, o innowacjach, oczywiście musi się pojawić Steve Jobs. Tak, innowacje są kluczem do sukcesu i jako jedyne pozwalają nam budować przewagę konkurencyjną na rynku. Dlatego są tak ważne. Dlatego myślenie o innowacjach musi być wbudowane w funkcjonowanie współczesnych marek, firm, organizacji. My dzisiaj chcemy przede wszystkim się skupić na tym, jak rozwijać, jak wdrażać innowacje w organizacjach. Z roku na rok obserwujemy coraz większą dynamikę innowacji w różnych obszarach, szczególnie w zakresie produktów bankowych i ubezpieczeniowych. Na co dzień wspieramy badawczo Państwa, dostarczając różnorodnych analiz, informacji na temat konsumentów i rynku, ale również projektując całe procesy w duchu service design od momentu pojawienia się innowacji, pomysłu na innowację do jego wdrożenia na rynek. I z naszego doświadczenia wynika, że takim kluczowym, newralgicznym etapem w takim procesie wdrażania innowacji jest moment generowania pomysłów na innowacje. Tutaj bardzo często ten proces zwalnia, bo pojawia się takie poczucie, że zanim coś przetestujemy z konsumentami, to musi być bardzo szczegółowo dopracowane, to musi być wręcz dopieszczone, tak żeby konsumenci bardzo dobrze to zrozumieli, ale często także my sami i inne osoby w organizacji. Myśląc o innowacjach, często zapominamy, że w tą drogę do innowacji wpisane jest ryzyko popełniania błędów, że jest to naturalne. I najlepszy czas i miejsce na te błędy jest właśnie na początku, w momencie generowania pomysłów, bo możemy to robić w zasadzie bezkosztowo. Wtedy nasze działania są jeszcze na małą skalę. Dlatego uważamy, że ten moment jest również najodpowiedniejszy do tego, żeby te wczesne pomysły testować z konsumentami. Te pomysły, co ważne, mogą mieć formę naprawdę takich ogólnych idei, spontanicznie powstających często w trakcie burzy mózgów, warsztatów albo będące efektem inspiracji z wcześniej zrealizowanych badań. E, myśląc o idei, mam na myśli dosłownie jedno zdanie, czasem ikonę albo obraz. I to możemy już przetestować jako naszą wstępną innowację. Ja nie mówię o konceptach z rozbudowanym insightem, benefitem czy R dwa B. Na to przyjdzie czas później.
Co ważne, to testowanie może odbywać się tak naprawdę bardzo szybko, bo mamy ku temu dedykowane narzędzia. W Kantar Polska takim narzędziem jest Idea Evaluate. To narzędzie służy do screenowania wstępnych pomysłów, selekcjonowania, które z nich są dobre, które są atrakcyjne, które mówią nam o tym, że rynek już jest gotowy na pewne zmiany. Co ważne, w tym narzędziu sklejamy takie dwa poziomy. Pierwszy jest poziom takich racjonalnych deklaracji konsumentów, a drugi e, nieuświadamianych preferencji. I w zasadzie te dwa poziomy są kluczowe, bo one wpływają na finalną decyzję, e, którą podejmuje konsument. Taki proces jest zrealizowany bardzo szybko, zaledwie siedemdziesiąt dwie godziny. I myśmy na użytek naszej konferencji zrealizowali specjalne badanie, w którym sprawdzaliśmy innowacje w ramach usług bankowych i ubezpieczeniowych i zajęło nam to dosłownie trzy dni. W trakcie pierwszego dnia wygenerowaliśmy ponad czterdzieści dwa pomysły w takim swoim wewnętrznym gronie badaczy, ekspertów, a także inspirując się wcześniej zrealizowanymi badaniami. Jeszcze tego samego dnia, pod koniec, zrealizowaliśmy krótki ranking. dwadzieścia cztery pomysły przeszły do dalszej fazy, do badania. Dwa kolejne dni to są dni badawcze i generowanie raportu. Cały proces jest więc bardzo szybki i zwinny. Dlatego zachęcamy do tego wczesnego testowania pomysłów, dlatego że sondowanie pozwala nam zaoszczędzić później czas i energię na te pomysły, które nie są tego warte, nie są warte rozwijania, bo są być może mało atrakcyjne, być może mało ciekawe, za mało innowacyjne, ale nie sprawdzając tego, a rozwijając je dalej do poziomu chociażby konceptów, trochę marnujemy swoją energię i zasoby, które możemy ukierunkować bardziej efektywnie, wiedząc to na samym początku. O tym, jak wyglądają te wyniki, opowie Piotr Ciąćka.
To ja teraz opowiem, jak przetestowaliśmy te pomysły i co wyszło z tego testowania. Jeżeli jesteśmy respondentami i widzimy naszą ankietę, to zestawiamy ze sobą dwa pomysły jednocześnie. Robimy ranking i idziemy, idziemy po poziomej osi, która diagnozuje nam szybkie skojarzenia, czyli system pierwszy. Ranking przyjętych pomysłów jest oceniany w parach, a my notujemy czas decyzji, która jest podejmowana przy dokonywaniu wyboru. Następnie odwołamy się do systemu dwa, czyli do świadomych decyzji. Każdy pomysł jest oceniany przez respondenta na zasadzie takiej fiszki jednej strony, podobnie jak e, oceniamy na, e, na przykład na Filmwebie recenzując filmy. Tutaj też respondenci na różnych wymiarach przyznawali gwiazdki i z tych gwiazdek następnie wracamy z powrotem do systemu pierwszego, gdzie wyświetlane są różne atrybuty wizerunkowe i zaznaczamy, jak szybko do dziesięciu atrybutów zostało wybranych w odniesieniu do konkretnego pomysłu. Ostatni moduł to jest ewentualnie sprawdzenie, jak dany pomysł rezonuje z marką. Taki wywiad trwa od dziesięciu do dwunastu minut, jest bardzo szybki, przyjazny i w ten sposób możemy przetestować i zrangować cały szereg pomysłów. I co z tego wychodzi? Teraz te dwie poziome osie przekładają się na mapę z wynikami. Na razie schemat wnioskowania. Oś pionowa to jest tak zwany total endorsement, czyli ta dolna linia, którą widzieliśmy na poprzednim slajdzie. Ona mówi o ocenie konceptu, taka świadoma, przemyślana kwestia. Fast endorsement, oś pozioma, to jest ten system jeden. I teraz wyniki i podział na czwórpolówkę biorą nam się z, z analizy tego, jak ludzie oceniali koncept, pomysł, a jak on był szybko oceniony. No i tutaj na wynikach widzimy, że pomysły uplasowały się w dwóch ćwiartkach. Mamy albo gwiazdy, albo słabe pomysły. To też nam mówi o tym, że te pomysły były dosyć dobrze dopracowane. One miały bardzo klarowne brzmienie, bardzo klarowne znaczenie, bardzo klarowne benefity. Żaden nie trafił do niszy, żaden nie był takim być może rozwojowym na przyszłość. Po prostu albo się podobało, albo się nie podobało. To, co trzeba jeszcze podkreślić, to że nasze pomysły podzieliliśmy na dwie grupy. Pomysły bankowe i pomysły ubezpieczeniowe. To ma swoje odzwierciedlenie w przyjętych kolorach. Popatrzmy na wyniki odnośnie pomysłów bankowych. To, co jest pomysłem bardzo innowacyjnym, takim wysuniętym przyczółkiem innowacyjnym, to jest konto oszczędnościowe z możliwością nieograniczonej liczby wpłat i wypłat za darmo. Nie jest to niesamowita innowacja, to też będzie za chwilę dalej widać, natomiast zdecydowanie jest to pożądane przez rynek i postrzegane jako coś bardzo, bardzo szybko postrzegane jako coś bardzo, bardzo atrakcyjnego. Poza tym z całej puli tych pomysłów warto zwrócić uwagę na płatności rachunków za gaz, elektryczność, czynsz w systemie opłacony dziś, realna płatność później oraz aplikacja skanująca kody kreskowe w celu sprawdzenia pochodzenia produktu. Pomysłów było o wiele więcej. Zapraszamy do lektury raportu, zapraszamy do zapoznania się, do kontaktu z nami. Z chęcią o nich opowiemy i e, omówimy cały raport. Natomiast pomysły ubezpieczeniowe, tutaj mamy absolutne gwiazdy. Pierwsze trzy to jest niższa składka ubezpieczeniowa za korzystanie z ekologicznych rozwiązań, pełne zarządzanie przez aplikację swoim ubezpieczeniem komunikacyjnym i mieszkaniowym i samodzielność, likwidacja szkody przez aplikację, tam gdzie respondent sam skanuje dokumenty, robi zdjęcie i akceptuje wysokość przelewu. I to były wyniki na totalu, tak zwanym totalu. To, co jest jeszcze bardzo interesujące w naszym produkcie badawczym Idea Evaluate, to moduł Early Adopters. To są tacy, takie osoby, taka część naszej próby, które są bardziej do przodu, które są bardziej innowacyjne, które stanowią tą część y, y, konsumentów bardziej otwartych na nowości. Dlaczego pytamy ich o zdanie? Ponieważ dzięki temu sprawdzamy, y, zmniejszamy ryzyko wyeliminowania zbyt wczesnych pomysłów. Przy naszych badaniach tą metodą wielokrotnie mieliśmy takie sytuacje, kiedy mainstream mówił, że coś jest tak na pomarańczowo i klient się zastanawiał, czy warto to wprowadzać, a early adoptersi dawali zielone światło. I to uwzględniając jeszcze czas na wprowadzenie takiego pomysłu, dawało sygnał do tego, że warto wprowadzić taki pomysł, mimo że średnia rynku jeszcze może nie być w tej sekundzie gotowa. No i jak to wygląda w naszym badaniu? Tutaj troszeczkę inaczej opisujemy osie. Mamy te same dwie ikonki, gwiazdy i słabe pomysły. Natomiast przy osi pionowej mamy pokazane po prostu, jak odbierały te pomysły osoby z mainstreamu, a oś pozioma to są właśnie wspomniani early adoptersi. I teraz widzimy, że bardzo wyraźnie jeden z pomysłów jest oceniony jako emerging, ten, który właśnie będzie tym pomysłem przyszłościowym, i to jest czwóreczka, inwestowanie w kryptowaluty przez stronę banku dostępne już od dziesięciu dni, co jest bardzo spójne z pozostałymi prezentacjami, które wygłaszaliśmy podczas tej konferencji, ponieważ ewidentnie jest to rzecz, której jeszcze mainstream do końca nie zna, jeszcze do końca nie lubi, natomiast w kontekście early adoptersów zdecydowanie jest to pomysł przyszłościowy. Pomysły ubezpieczeniowe, no tutaj early adoptersi zdecydowanie uplasowali je wszystkie w ćwiartce z gwiazdami. Bardzo serdecznie zapraszamy do zapoznania się z tymi pomysłami, z tym raportem, bo jak widać, jest jeszcze duża przestrzeń na to, żeby w ramach ubezpieczeń wprowadzać innowacje. W ten sposób wygląda jedna karta dla danego, karta oceny danego pomysłu. Mamy nazwę pomysłu, mamy tak zwane K P I. Tak, tutaj widzimy, że na zielono nam wyszło podobanie się, atrakcyjność, skłonność do zakupu. Ten pomysł, jak wszyscy widzimy, nie jest jakimś mega przełomowym pomysłem i to też wskazano. Tak, tutaj mamy czerwoną kuleczkę, która pokazuje, że nie jest to wielka nowość, natomiast i tak ten pomysł klasyfikuje się jako bardzo dobry kierunek do wprowadzenia. Mamy też na środku wynik dla szybkości wybierania, no i wynik dla total endorsementu. Oprócz tego jeszcze podczas tych ocen respondenci mają pola do wpisania otwartych wypowiedzi, stąd bierzemy verbatimy, stąd bierzemy komentarze i to też jest dobre źródło, źródło do wnioskowania. Taki raport zawiera tyle kart oceny pomysłu, ile y, samych pomysłów. Zapraszam Państwa do e, zapoznania się z takim raportem, zapraszam Państwa do kontaktu z naszym działem Innovation w Kantarze.
Mówiliśmy o testowaniu wstępnych idei, wstępnych pomysłów na innowacje, ale oczywiście nasza paleta narzędzi jest o wiele bardziej zasobna. Mamy również takie narzędzia jak Concept Evaluate, które służy już do testowania konceptów innowacji, oraz Pack Evaluate, gdzie możemy chociażby testować opakowania. Hmm, opakowania, a produkty bankowe, a produkty ubezpieczeniowe? Trochę nam się to nie klei, ale pomyślmy sobie na przykład o bankowym starterze, który możemy kupić w kiosku. To też jest, już jest opakowanie i ono też może być poddane testom. Zatem zachęcamy do badań innowacji z Kantar Polska na każdym etapie. Dziękujemy.